Tony Buzan is a brain expert.
Tony Buzan jest ekspertem od mózgu.
He's the past president of the Mensa Society, an organization only open to people who score in the top 2% on standardized IQ tests, and an author of several books on creativity, learning, and intelligence.
Ten były prezes Stowarzyszenia Mensa, organizacji zrzeszającej ludzi stanowiących 2% populacji o najwyższym ilorazie inteligencji mierzonej standardowymi testami na inteligencję, jest autorem kilku książek na temat kreatywności, uczenia się i inteligencji.
According to him and to many other authorities in the field, the mental potential of the average person is largely untapped and virtually unlimited.
Według niego, jak i wielu innych ekspertów, potencjał umysłowy przeciętnej osoby jest w dużym stopniu niewykorzystywany i w zasadzie jest nieograniczony.
Your neocortex, your thinking brain, has approximately 100 billion cells or neurons.
Twoja kora mózgowa, myśląca część mózgu, składa się z około 100 miliardów komórek, czyli neuronów.
Each of these cells bristles like a porcupine with as many as 20,000 ganglia or fibers that connect it to other brain cells.
Każda z tych komórek jest najeżona 20 tysiącami zwojów lub włókien nerwowych łączących ją z innymi komórkami mózgu. Te z kolei są połączone z tysiącami, a nawet milionami innych komórek, niczym sieć elektroenergetyczna zapewniająca światło i energię elektryczną dla dużego miasta.
Each of these cells is in turn connected and interconnected to thousands and millions of other cells, like an electric grid that lights up and powers a large city. Each of these cells and each connection between these cells contains an element of mental energy or information that is available to every other cell.
Każda z tych komórek, a także każde połączenie pomiędzy nimi zawiera element energii mentalnej lub informacje, które są dostępne dla każdej innej komórki. Trudno jest wręcz uwierzyć lub wyobrazić sobie, jak złożony jest twój mózg.
This means that the complexity of your brain is beyond belief or imagination. According to Tony Buzan and other brain experts, the number of combinations and permutations of brain connections that you have is greater than the number of molecules in the known universe.
Według Toniego Buzana i innych ekspertów od mózgu, liczba kombinacji i permutacji połączeń w twoim mózgu jest większa od liczby cząsteczek w znanym nam wszechświecie. Chodzi o ekwiwalent liczby 1, po który jest tyle zer, że zajęłyby 8 stron linijka po linijce, strona po stronie.
It would be the equivalent of the number 1 followed by 8 pages of zeros, row after row and page after page. As mentioned earlier, the average person uses about 1% or 2% of their brain capacity for 100% of their functioning in life and work.
Jak wspomniałem wcześniej, przeciętna osoba wykorzystuje od 1 do 2% potencjału swojego mózgu przez cały czas jej funkcjonowania w pracy i w życiu.
The rest is reserve capacity that is seldom tapped into or used for any reason.
Reszta stanowi potencjał rezerwowy, z którego rzadko kiedy się korzysta. Większość ludzi umiera, zanim wybrzmi ich pieśń.
Most people go to their graves with their music still in them. You don't need to achieve a miracle to bring about spectacular results in your life.
Nie potrzebujesz cudu, aby w swoim życiu osiągnąć spektakularne rezultaty.
You only need to use a little more of your existing brain power than you are using today.
Musisz jedynie wykorzystać nieco więcej potencjału umysłowego, którym już dziś dysponujesz. Taka niewielka poprawa zdolności myślenia może niesamowicie zmienić twoje życie.
This small improvement in your thinking ability can change your life so profoundly that both you and others will be astonished by what you accomplish in the months and years ahead.
Będziesz zdumiony i zadziwisz innych tym, co możesz osiągnąć w miesiącach i latach, które są przed tobą.
According to research conducted by Professor Sergei Yefremov in Russia some years ago, he concluded that if you could use just 50% of your existing mental capacity, you could complete the PhD requirements of a dozen universities, learn a dozen languages with ease, and memorize the entire 22 volumes of the Encyclopedia Britannica.
Badania jakiś czas temu przeprowadzone w Rosji przez profesora Siergieja Jefremowa wskazują, że wykorzystanie 50% twojego aktualnego potencjału umysłowego pozwoliłoby ci spełnić wymagania uzyskania tytułu doktora kilkunastu uniwersytetów. Z łatwością opanowałbyś też kilkanaście języków i nauczyłbyś się na pamięć 22 tomów Encyklopedii Britannica.
If you're currently using only 2% of your mental potential, and you could increase that to 4%, you could double your income, shoot ahead in your profession, rise to the top of your field, and transform your life.
Jeśli obecnie wykorzystujesz tylko 2% swojego potencjału umysłowego i udałoby ci się zwiększyć tę wartość do 4%, mógłbyś podwoić swoje dochody, wysunąć się na czoło w swoim zawodzie, dołączyć do najlepszych specjalistów w swojej branży i zmienić swoje życie.
If you could use 5% or 6% Or 7% of your potential, you would begin performing at a level that would amaze yourself and everyone around you.
Jeśli udałoby ci się wykorzystać 5, 6 lub 7% swojego potencjału, poziom twoich osiągnięć zdumiałby nie tylko ciebie, ale i wszystkich ludzi z twojego otoczenia.
It was estimated that even Albert Einstein never used more than 10% to 15% of his mental potential at the height of his powers, and he was considered to be one of the greatest geniuses who ever lived.
Szacuje się, że nawet Albert Einstein, będąc w sile wieku, nigdy nie wykorzystał więcej niż 10 do 15% swojego potencjału umysłowego, a mimo to uważa się go za jednego z największych geniuszy wszechczasów.
Fully 95% of children tested between the ages of 3 and 5 test out as highly creative.
Aż 95% dzieci badanych pomiędzy 3 a 5 rokiem życia uznano za wysoce kreatywne.
The same children tested again as teenagers test out as about 5% highly creative.
Tylko 5% tych samych dzieci poddanych kolejnym badaniom w wieku kilkunastu lat uznano za wysoce kreatywne.
What happened to them in the interim?
Co się z nimi stało w międzyczasie?
Well, as they went through school, they were taught that if you want to get along, you go along.
Cóż, w trakcie edukacji szkolnej dowiedzieli się, że jeśli chcą sobie radzić, muszą się podporządkować.
They learned not to challenge the teacher or to suggest unusual ideas.
Nauczono ich również nie kwestionować nauczycieli i nie wyskakiwać z niekonwencjonalnymi pomysłami.
In their attempts to be liked and accepted by their peers, they allowed their creativity to die down like a fire without fuel.
Tak bardzo się starali być lubiani i akceptowani przez rówieśników, że pozwolili swojej kreatywności wygasnąć, tak jak wygasa ogień, gdy nie dorzuca się do niego drewna.
The good news is that creativity is a natural and normal ability, possessed in quantity by virtually everyone.
Dobra wiadomość jest taka, że kreatywność jest naturalną zdolnością dostępną każdemu i to w nieograniczonym stopniu.
It is inborn, a part of your genetic structure, a faculty that is uniquely human.
Jest to cecha wrodzona, część twojej struktury genetycznej, zdolność, którą dysponują tylko ludzie.
Everyone is creative. Fully 95% of the population has the ability to function at exceptional, if not genius levels, given the right situation and circumstances.
Każdy jest twórczy. Aż 95% populacji ma zdolność funkcjonowania na wyjątkowym, jeśli nie genialnym poziomie, o ile znajdzie się w odpowiedniej sytuacji i okolicznościach.
But your creativity is like a muscle.
Kreatywność przypomina jednak mięsień.
If you don't use it, you lose it. Just like a muscle, if you don't exercise your creativity and stretch it regularly, it becomes weak and ineffective.
Jeśli się jej nie wykorzystuje, zanika. Jeśli nie ćwiczysz i nie rozciągasz regularnie swojej kreatywności, z czasem słabnie i przestaje być skuteczna jak niećwiczony mięsień.
Your ability to generate ideas must be constantly utilized to be kept in top condition.
Aby zachować swoją zdolność generowania pomysłów, musisz bezustannie z niej korzystać.
Fortunately, at any time, you can begin tapping into your creativity and using it at a higher level.
Na szczęście zawsze możesz korzystać ze swojej kreatywności i stopniowo robić to coraz lepiej. Naprawdę możesz uaktywnić coraz więcej neuronów i dendrytów w swoim mózgu, tworząc coraz więcej połączeń między nimi.
You can actually begin activating more neurons and dendrites in your brain, creating more and more connections and interconnections.
Za każdym razem, kiedy lepiej korzystasz ze swojego potencjału umysłowego, poprawia się twoja zdolność lepszego i jaśniejszego myślenia.
Each time you use more of your existing brain power, you become even more capable of thinking better and with greater clarity. Today, we are in the information age.
Żyjemy obecnie w dobie informacji.
For the rest of your life, ideas will be the major source of new wealth.
Do końca twojego życia pomysły będą głównym źródłem zamożności. W ideach kryje się klucz do rozwiązania każdego problemu.
Ideas contain the keys to solving every problem.
Są one najważniejszymi narzędziami do osiągnięcia jakiegokolwiek celu.
They are the most important tools for achieving any goals. And since your ability to generate new ideas is largely unlimited, your ability to achieve any goal you set for yourself is unlimited as well.
Ponieważ twoja zdolność generowania nowych pomysłów jest nieograniczona, to samo można powiedzieć o twojej zdolności osiągnięcia jakiegokolwiek celu, jaki sobie wyznaczysz.
All wealth comes from adding value, from producing more, better, cheaper, faster, and easier than someone else.
Bogactwo bierze się dzięki generowaniu wartości dodanej, produkowaniu więcej, lepiej, taniej, szybciej i łatwiej niż inni. Jeden dobry pomysł związany z zapewnieniem innym wartości dodanej może wystarczyć do zbudowania fortuny.
One good idea for adding value for others is all you need to start a fortune. When you have clear goals written and rewritten, visualized and emotionalized, you trigger your conscious, subconscious, and superconscious mind into generating a continuous flow of ideas for goal attainment.
Napisane i przepisywane jasno sprecyzowane cele, które poddajesz procesowi wizualizacji i z którymi jesteś związany emocjonalnie, sprawiają, że twoja świadomość, podświadomość, a także nadświadomość generują bezustanną lawinę idei związanych z osiągnięciem celów.
There's no problem that you cannot solve.
No obstacle you cannot overcome and no goal that you cannot achieve by tapping into your creative mind exactly as it is today.
Nie ma takiego problemu, którego nie mógłbyś rozwiązać, przeszkody, której nie pokonałbyś i celu, którego nie mógłbyś osiągnąć dzięki korzystaniu ze swojego kreatywnego umysłu, którym już dzisiaj dysponujesz.
You have far more intelligence and mental potential right now than you could ever use, even if you lived 100 years.
Z zasobów swojej inteligencji i potencjału umysłowego mógłbyś bez ograniczeń korzystać przez 100 lat. To, że do tej pory nie miałeś dostępu do całego swojego potencjału umysłowego, nie oznacza, że nie możesz zacząć z niego korzystać od teraz.
Just because you have not accessed all of your mental powers up until now does not mean that you cannot begin using them from this day forward. Physical fitness and mental fitness are very similar in some respects.
Pod wieloma względami sprawność fizyczna przypomina sprawność umysłową.
If you want to become physically fit, you have to work out and engage in physical exercise.
Jeśli chcesz być sprawny fizycznie, musisz ćwiczyć. Jeśli chcesz zbudować muskulaturę, musisz zacząć ćwiczyć za pomocą hantli i sztang, dzięki czemu obciążasz mięśnie i napływa do nich więcej krwi.
If you want to build physical muscles, you must pump iron and drive new blood into your muscles by straining them with dumbbells or barbells.
Im większe jest to obciążenie, tym silniejsze z czasem staną się mięśnie.
The more stress you put on your muscles, the stronger they become over time. Your mind is very similar.
Podobnie jest z twoim mózgiem. Aby zbudować swoją umysłową muskulaturę, musisz zacząć wykonywać ćwiczenia na myślenie.
In order to build your mental muscles, you have to pump mental iron. You have to put stress and strain on your brain, concentrating all of your mental energies to generate ideas and solutions and to solve problems on the way to your goals.
Musisz zacząć obciążać swój umysł. Koncentrując całą swą energię umysłową na generowaniu idei i rozwiązań, zaczniesz rozwiązywać wszystkie problemy na drodze do osiągnięcia twoich celów.